Siema, z tej strony xFreddy. W dzisiejszym odcinku po prostu będzie odcinek z teparek, ale nie mogę zakładać jednej części seta, w tym wypadku to będzie hełmik. I zobaczymy, czy w ogóle kogoś mi się uda ukatrupić. Zostawcie subika, łapeczkę w górze i dzwoneczek. Pod tym odcinkiem mogę wam wylosować rangę jedną friend na 7 dni, więc wiecie, co robić. I fajnie by było, jakbyście dodali na listę serwerów właśnie xdmc.pl, nawet jak nie gracie. To będzie super, tak? Dobra, tepnę się z jakimś downem, co ma 1100 rankingu. Tylko ja muszę uważać, muszę na więcej serc po prostu jeść refa. Czy ja tu mam miecz do knoka? Pewnie, że mam. A nie, jednak nie, to nie miecz do knoka. <laughs> Już myślałem. Dobra, jak mi się uda kogoś zabić. O nie, prawie, prawie go miałem. Dobra, jadę z nim. Dobra, jem refa. Na pół zjadłem, ale to nieważne. Jak mi się kogoś uda to będzie zabić, to będzie dosyć śmiesznie. Dobra, zjadłem refa. On będzie zaraz znowu perełkował, no nie wierzę, no co to jest za buzi ham, tak? Mam plan, dobra. Dobra, niech skoczy we mnie. Dobra, on łupnie. Ty, prawie, prawie łupnął. Co on zjadł? Dobra, zjadł sobie, nie wiem. Refa chyba? No dobra, ja w niego lecę. Dobra. Jak nie ma pereł, to łupnie. No nie. Spalił się, widzowie, zabiłem pierwszego gościa, będąc bez hełmu. Pierwsza teparka i pierwszy kill, jak jestem bez hełmu. To gość naprawdę musi być utalentowany. Słowek W, Warp, Warp teparki, Refire, ale dobra, secik naprawiony. I się tepam na Warp, dobra. Tu jakiś kolejny gość z dosyć niskim rankingiem. O kurde. Zobacz, jak oni pierwszy perełkują przede mną, to oni dostają dużo mocniejsze hity ode mnie, dobra. Jakoś próbował we mnie wjechać, zobacz, druga perła. Dobra, zjem sobie. Ale to są jaja z tymi ludźmi na tym serwerze. I że ja będąc bez hełmu zabijam ludzi. O nie, chciałem właśnie uciec perłą, ale nie zdążyłem. Ale to nie było tak źle, bo pierwszy zgon. Dobra, cyk. Pierwszy zgon, ale miałem go na widelcu po prostu, tak? Po prostu zawiodły moje umiejętności. Chciałem go dojechać na jak najmocniej mogę, ale po prostu mojego mi nie pozwoliło, tak? Bo chciałem go dojechać jak najbardziej mogę. Dobra, kolejny zjadł na 5 sercach, jak jestem bez hełmu, czyli parę hitów ja dedam, proszę, że ja ich walę na dziąsło, więc ja nie wiem, jak to jest. Zobaczcie.
Ale Kongo. Czemu oni w sumie uciekają, jak mają 5,5 serca perłą? Jak oni myślą, że ja ich ukatrupię? A to prędzej oni mnie przecież ukatrupią. No nie, jak widzicie, 3 serca na hita tracę. Nie jest to takie łatwe, tak szczerze powiedziawszy. Dobra, zdejmuję hełmik. Tradycyjnie, ale jeden kill. Nawet jakbyśmy zdobyli ten 1-2 kile, to i tak fajna zabawa to jest, tak? Tutaj ja nie mam szans z nim w klatce przecież. Kurde. Co? Ty, on cyknął perłę, no nie. A ile mu zostało? Jedno serce mu zostało. Czyli bym nie spadł, to by zdechł. Więc zabawnie dosyć, że miał z 1300 rankingu i prawie go ukatrupiłem w taki sposób. No nie, no jak ten mnie zabije, to ja nie wiem. No nie, no kurde, ten hełmik to jest zbyt OP, że jak się ściąga. Dobra, cyk. Dobra, secior posegregowany. Bez rozgrzewki to każdy będzie dedał, nie? No, dobra. Ej, łe, oszukałem, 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 sorry. Zapomniałem, że nie wiedziałem nawet, że hełmik założyłem, dopiero się skapnąłem po czasie, jak zjadłem refa. Dobra. Mam plan z nim. Mam plan wobec niego, jak można go porobić w dosyć łatwy sposób. Tylko nie wiem, czy on wejdzie. Wchodzi, wchodzi. Dobra, w las. Ale gdzie on jest, gdzie on jest? Ty, ja go zabiję. Ja pierdzielę, mówiłem, że to dobra taktyka. Wchodzimy w ziemię, jemy koksa, gość nad nie ogarnia i zabijamy kolejną osobę. <laughs> Ale napisałem z wrażenia wulgarne słowo, tak? Idziemy sobie w warp te parki i po prostu zaprezentujemy po raz drugi tą samą taktykę i zobaczymy, czy uda się kogoś ubić jak kotleta. Fotografia dobra. On ma 1100 rankingu niecałe. Dobra, więc ja też muszę jeść od razu refa, bo zobaczcie, jakie hity tu wchodzą. Jak jestem bez hełmu. Chwila nieuwagi i się pada. Myślałem, że teraz już moją kadencję zakończymy, ale jednak nie. Zobacz. Ale gość jest gigamonkasem. Zdechłem, no nie. Zjadł tego refa nieszczęsnego. Dobra, pójdziemy sobie na ostatnią teparkę. Hełmik założyliśmy, już jest zdjęty. I lecimy sobie, dobra, cyk. Bez hełmiku. Jako dowód. A, <laughs> gość po prostu chciał oddać killa, a moją główkę mam przy sobie. Jak wam taki materiał się spodobał, to wiecie co robić. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, siema.